Jest to około dwieście pięćdziesiąt hektarów, czterysta tysięcy, czterysta tysięcy paneli fotowoltaicznych, sto dziewięćdziesiąt megawatów. To może rozdam, albo Ewelinka, ty mi pomożesz i rozdałabyś. No i tutaj chciałam zadać pytanie panu, który jest...
Odpowiadam. Pierwsza sprawa to nie jest dwieście pięćdziesiąt hektarów, tylko tam jest około sto sześćdziesiąt do sto siedemdziesiąt hektarów pod fotowoltaikę. Druga sprawa, uważam, że ta decyzja jest wbrew pozorom korzystna dla mieszkańców Słupów, a zaraz powiem dlaczego. Inwestor wiem, że chce oddalić od zabudowań tą farmę fotowoltaiczną. Szkoda, że go tutaj nie ma, by się tego tak, żeby żadnym mieszkańcom to nic nie przeszkadzało. Prócz tego, tyle, że wiem, że każda z takich inwestycji związana z O Z E to daje tańszy prąd dla mieszkańców i to czasami sporo tańszy prąd. Prócz tego duży podatek będzie płacony do Urzędu Gminy, bo to podejrzewam, że gdzieś w granicach około półtora miliona by musiał inwestor zapłacić i z tego znaczna część na słupy spłynie. Tyle podejrzewam, że więcej taka szansa dla słupów się nie zdarzy, bo jeżeli w tej, powiedzmy, jeżeli mieszkańcy nie będą chcieli, to nikt nie będzie na siłę forsował i będzie odda-, znaczy się nie będzie po prostu fotowoltaiki i, i koniec.
Teren się nie zmienił od kupy lat, nie tak można określić, jako wychowanie, wychowanek. Szczerze mówiąc, przepiękny teren. Jeżdżę po Polsce, widzę niektóre farmy są ogromne, uwierzy pan, panie Kleski, że oko boli. Dlaczego? Bo Natura dwa tysiące. A mamy Mazury w Warmie. Niech pan zerknie na Facebooka, jak to wygląda z lotu ptaka. Strasznie. Wszędzie plastik. My nie chcemy takiego tego. Jeżeli można, ale no widzi pan, pan nawet nie wspomniał, że na posiedzeniu nie było ujęte mieszkańców, omówienie, że będziemy mogli skorzystać, że na przykład będziemy podłączeni jako wioska. Nawet pan burmistrz o tym nic nie mówi, tylko że znowu problem na wiosce jest taki, że znowu słupy czegoś chcą.
Ej,
I dlaczego pan tutaj wobec nas mówi, że
Nieprawda.
Ale też jesteśmy po dwóch rozmowach z panem i to pan powiedział, że przysięga, że się wycofa z tej inwestycji.
inwestor wycofa?
ale nie mogę się... Jest zawarta i wtedy e, groziłyby wysokie kary fiskalne.
No widzi pan, panie Kleski, ale wcześniej,
To trzeba było myśleć przed.
Ale no mógł pan z nami to skonsultować z mieszkańcami.
biorąc, biorąc pod uwagę
Żadnych konsultacji się nie odbyły społecznych.
Znaczy się, powiedzmy inaczej.
rozbudowę takiej inwestycji ogromnej.
Był pierwsze konsultacje to o wydanie Środowiskowe były wywieszone dwa lata temu. I nikt wówczas nie zrobił żadnego sprzeciwu. I to był najlepszy moment, kiedy można było podać i bez żadnego przedłużania w tym momencie wycofać.
A uwierzy pan, panie Królewski, że tutaj, tutaj dwa lata temu, zawsze jak chodzą dzieci i rodzice z dziećmi na przystanek, mamy tę tablicę informacyjną.
Dwa lata temu. Było.
W ogóle takich rzeczy nie ma. Dopiero do jak się pojawiła decyzja typowo urzędowa z pieczątką burmistrza, który on skazał, on wydał prawa zabudowy pod taką inwestycję jak fotowoltaika.
Stanowczo mówili nie.
Ale z reguły inwest- z inwestorem można porozmawiać, bo nawet się nie raczył się stawić. Nawet jeżeli pan wiedział, to pan powinien chociaż inwestora powiadomić.
Ja się dowiedziałem dzisiaj po południu, że jest zebranie.
Zanim zaczął pan z inwestorem spotkać się z nami, z tą garstką ludzi, garstką malutką, jak pan widzi, i porozmawiać z nami, tak? A nie pan sobie załatwił biznes, tak, kasę, bo pan, nie ukrywając, też będzie miał z tego kasę. I to nie